As the telling signs of age rain down, a single tear is dropping through the valleys of an aging face that this world has forgotten.
Hej, hej, hej! Witam was bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Rock, a to jest Battlefield 3. Gram zwiadowcą, ale nie takim typowym zwiadowcą z karabinem snajperskim, czy nawet z karabinem wyborowym. Gram z karabinkiem. Jakoś tak się złożyło, że
Cel Charlie został przejęty.
w Battlefieldzie oznaczonym numerem 4 nie za bardzo... A, shit. Nie za bardzo lubię posługiwać się snajperką. Cholera wie, nie wiem czemu. Jakoś tego nie czuję. Apteczka jest. Bardzo dobrze. Karabinki są niezłe, ale na bezpośrednim dystansie z daleka to tak już gorzej. Zostawmy ją tutaj. Nie jest to idealne rozwiązanie, ale nie jest też jakieś fatalne. A przyznam, nie jestem wielkim znawcą tej mapy, ale coś tam kogoś zastrzelę od czasu do czasu.
Do wszystkich, cel Bravo został zneutralizowany.
Dobra, zobaczmy tu za oknem. O, to byłoby dobre miejsce na znacznik. A mamy. Słyszę kroki. To są chyba przyjazne kroki, szczęśliwie. Fajnie, zdążyłem. Okej, apteczka. Tam jest C. O Jezus Maria, przepraszam, kurde. Sorry, jestem łajza. Słyszałem kroki i
Żołnierz przeciwnika!
nawet nie strzelam z tego dystansu.
Sami rozumiecie. Przy karabinku nie ma co liczyć na jakiś skuteczny ogień. Dobra, tracimy B.
Do wszystkich, cel Bravo został zneutralizowany.
Shit. Jeszcze by trzeba w gościa strzelać, a nie troszkę na lewo od niego, nie? No dobra. Chociaż prawie go zabiłem. Nawet teraz ktoś go dobił i mi te punkty zaliczyło. No dobra. Mój znacznik niestety się w ogóle nie sprawdził. Zobaczmy, czy tutaj jacyś snajperzy siedzą. Ja nie jestem fanem, jak powiedziałem wcześniej, snajperki, a zwłaszcza tu na dachu.
Do wszystkich, cel Alfa został zneutralizowany.
Próbowałem dorwać tego kierowcę, ale nieskutecznie.
Uwaga, cel Alfa jest pod naszą kontrolą.
Dobrze. Tak trzymaj, tak trzymaj, tylko trochę wolniej, za szybko lata. A co? Ale za to tu dobrze lata.
Nieprzyjaciela z karabinem maszynowym na północ od nas.
O, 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 o! Oj! Shit. Tu nic. Się nie udało zdziałać. Gdzie te łajdaki siedzą? Cholera wie.
Pojazd przeciwnika na południe od nas niedaleko.
Skubany dobrze lata.
Cel Bravo jest pod naszą kontrolą.
Dobra, mamy to, uwaga na ścianę. Shit. Okej.
Do wszystkich, straciliśmy cel Charlie. Zauważyłem śmigłowiec wroga!
Gdzie są wrogowie?
Przeciwnik ma tam snajpera.
Odejdź, odejdź, facet tam mi, kurde, ale mi zostawił. Tam jest koleś, ale z tym karabinkiem to ja sobie nie postrzelam. Świetnie.
Nieprzyjacielski snajper na wschód od was!
Teraz oni robią to samo, co my przed chwilą.
Śmigło, drugie śmigło!
Ach! Temet. Nie chciałem do niego strzelać, jak był spadochroniarzem. Miałem jakiś tam... Czasami mam skrupuły. Nie zawsze. Czasami mam. Dobra, jak wygląda sytuacja? Nie najgorzej.
No, zostawmy znacznik. Uwielbiam znaczniki, ale mam wrażenie, że one się tutaj teraz też skubany nieźle lata tam.
Pojazd opancerzony niedaleko od was, na wschód.
Tracimy B, ale podchodzenie do niego z tej strony to może być kiepski pomysł. Gdzie są ludzie, którzy przejmują? Może tu siedzą. Tak jest. Cholera. O, utknąłem na śmieciach.
Cel Charlie pod kontrolą.
Dobra. Tam strzelają, a ja tutaj i tutaj jestem bezpieczny. Shit. Shit. Walą na szczęście nad głową. Będą chcieli tu przechodzić. B mamy. Nie, rozsądni są. Nie będą tu przechodzić. Ale zdecydowanie coś tam się dzieje.
Neutralizowaliśmy cel Alfa. Cel Alfa pod kontrolą.
Dobra, dobra. Tu nic, przydałby się medyk, cholera. Po lewej stronie na budynku są. Bo mam niestety cholernie mało życia i... Dobra, gościa... Słyszałem go tu przez chwilę, ale... Albo już go ktoś zabił, albo po prostu się przemieścił. Tracimy B.
Uwaga, będzie wybuch!
Dobra, to by było za proste. Okej. Pomyślmy przez chwilę. Są tutaj. Będą szli tędy? Będą. Ale nie tu. Dobrze.
Cel Bravo został właśnie zneutralizowany.
Muszą być gdzieś tutaj.
Nasi. Tam śmigłowiec. Znowu tracimy B. Chyba na dachach sporo się dzieje. Coś tu strzeliło. Ktoś się na mnie zrespawnował chyba, chociaż cholera wie, pewnie nie. Ja potrzebuję apteczki i to potrzebuję bardzo. Się zagapił. Nawet w niego strzeliłem i się nie zorientował. Cholera. Okej, spokojnie, mamy to. Co to mamy? A to technik. No to chyba najwyższa pora zmieniać ammo, ale... Laser. Nie jestem fanem lasera. On tylko zdradza pozycję. A nie mogę go wyłączyć. Coś... Daj apteczkę. Nie dadzą tej apteczki, no nie dadzą, no. Tam jest facet i on mnie widział dosyć wyraźnie.
Dajcie tu mechanika.
Dostanę apteczkę? Medyk! Jezu, dzięki ci, stary.
Cel Bravo zneutralizowany.
Uff, jak stoimy? Tak sobie. Ach! Jeszcze był jeden łajdak! Czym ja właściwie strzelałem, bo to fajnie strzelało. No nie wiem czym. Nie wiem czym. Ale spokojnie, mamy wszystkie punkty. Spokojnie, pomyślmy, gdzie oni mogą być. Chyba na dachach siedzą, bo w ogóle się nie przykładają. Czuję gościa nad sobą. A żadnego wkładu w przejmowanie flag nie mają, więc postawili na fragi. Nie no, kompletnie nikogo nie ma. A tam są dobre.
Straciliśmy cel Alfa.
Musiałem spadać, przecież chłopaki tam wpadli, no znowu wszystko czarno-białe przed oczami. Strzelaj, nie strzelaj.
Mamy tu rannego!
No, coś tam możemy przejąć, panie snajper? Jakiś wkład możemy mieć tutaj? Macie granat. Strasznie dużo tu wszystkich.
Uwaga, granat!
Co za podchody. Co za parkour. Co zaraz? Czy ja złapałem jakąś apteczkę po drodze, czy co? Bo nagle się... Dobra. To koleś nie wie, skąd strzelałem. Dobra. Gdzie są podlcy? Tu nikogo nie widzę. Może tutaj? Cisza i spokój.
Cel Bravo zneutralizowany.
Uspokoiło się. Tracimy brawo. Shit. Nie miałem bladego pojęcia, skąd strzelają. Wiedziałem tylko, żeby uciekać, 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 uciekać. Uciekłem. No. Uciekłem jak uciekłem, no. No proszę. Shit. Kurde, jakiś... No patrzcie, no patrzcie, no beczka. No, a, dawaj! God damn it! Na workach ze śmieciami się człowiek zatnie. To mnie właśnie w Battlefieldzie wkurza najbardziej, no. Worek ze śmieciami stoi, ani to przeskoczyć, ani to obiec, no. Ogólnie jest wesoło, ale... Spokojnie.
Uwaga, cel Bravo został utracony.
Troszkę samotności.
Jeszcze ktoś? Nawet jeżeli... No właśnie. Cholera. To inżynier.
Przejęliśmy cel Alfa.
Co on tu ma? Nie wiem, sprawdź. Apteczka, apteczka. No, dzięki, stary. Pobiegł tam, to ja biegnę w drugą stronę. Ja potrzebuję trochę solo podziałać od czasu do czasu. Znaczy, ja lubię zostawić znacznik. No niech będzie. Świetnie, nie mam znacznika. Ja lubię czasem zostawić znacznik i w ten sposób pomóc drużynie. Natomiast jak ktoś na mnie się spawnuje albo za mną biega, to mnie po prostu wytrąca z równowagi. Z której strony, z której... Ech. No, chciałbym tylko tędy przejść. No dobra. Dobra, myślę, że możemy spróbować laser. A zaraz. Jest. Zmieniłem skróty. Tam jest zły człowiek, strasznie zły. Może wszedł tutaj do budynku. Fajnie. Tam ich jest trochę, ale jak daleko stąd? No patrzcie, no. Wlezie człowiekowi. Ale daliśmy nieźle czadu, co? Tak jest! Uff. Dobry mecz. Dobry mecz. Nie ma powodu do narzekań. Trochę sobie pomarudziłem, ale to z powodu emocji tak dużo się dzieje. Człowiek się spina. Czy spina, to może nie, ale ekscytuje, ekscytuje. Jakoś w Battlefieldzie 3 tak się nie ekscytowałem, ale te walki nie wiem sam. No nie wiem sam. O, ergo.
Okay. Beretek od groma. No, trochę nastrzelałem, chociaż wynik drużynowy taki sobie. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, trzymajcie się.
We gotta get off this bridge. It's too dangerous.
We are not gonna leave you behind.